Przed Państwem recenzja Fujinon X F osiemnaście do stu dwudziestu milimetrów f cztery L M P Z W R. Nie wiem, kto wymyślał tą nazwę, ale obiektyw jest na pewno lepszy niż ta nazwa. Według Fuji jest to obiektyw dla użytkowników hybrydowych, którzy zarówno robią zdjęcia, jak i dla tych, którzy nagrywają filmy. Ogniskowa od osiemnastu milimetrów do aż stu dwudziestu milimetrów sprawia, że możemy złapać od bardzo szerokich kadrów po wąskie zbliżenia. Dodatkowo, co ciekawe, obiektyw nie zmienia swojego rozmiaru, gdy zmieniamy ogniskową. Zoom w tym obiektywie możemy regulować na różne sposoby. Pierwszy sposób to zmiana poprzez przekręcanie pierścienia ogniskowej i zachowuje się to bardzo podobnie w stosunku do innych obiektywów zmiennoogniskowych, tylko że tutaj to się zmienia już wszystko elektronicznie. Nie jest to już fizyczna zmiana ogniskowej. Drugi sposób to użycie pierścienia, który jest już bardziej przeznaczony dla filmowców. Gdy wychylimy ten pierścień, to wtedy obiektyw będzie sam zmieniał tą ogniskową w przód lub w tył. No i co ważne, ten pierścień działa w sposób nielinearny, czyli im bardziej go wychylimy w jedną stronę, to obiektyw będzie szybciej zmniejszał lub zwiększał ogniskową. No i oczywiście możemy to ustawienie dostosować w menu aparatu. I ostatnią opcją jest przełącznik. Dzięki niemu obiektyw będzie sam zwiększał swoją wartość do maksymalnej lub do minimalnej ogniskowej bardzo powoli, więc może to się przydać na przykład przy powolnych najazdach. Obiektyw ma stałą przysłonę f cztery, co jest jego olbrzymią zaletą, no chyba że jesteście fotografami portretowymi, to niestety tutaj nie ma co liczyć na piękne rozmycie tła, chyba że użyjecie ogniskowej stu dwudziestu milimetrów. Jednak dzięki temu, że mamy stałą przysłonę, obraz nie będzie zmieniał swojej jasności przy zmianie ogniskowej, dzięki czemu no dla filmowców jest to bardzo przydatna sprawa. Obiektyw jest solidnie wykonany, jest też uszczelniona konstrukcja, więc nic nam do środka tam nie wpadnie. Jest też stosunkowo lekki, ale jedyne, do czego muszę się przyczepić, no bo muszę się przyczepić, bo jest to obiektyw skierowany do filmowców, to nie mamy w nim stabilizacji, więc niestety jeśli nie macie wbudowanej stabilizacji w aparat, no to może być problem, więc wtedy bardziej statyw niż ujęcia z ręki. Jeśli chodzi o fotografię krajobrazową, to ten obiektyw jest fenomenalny, bo możecie złapać od szerokich kadrów po naprawdę duże zbliżenia. Ja z Babiej Góry łapałem właśnie nasze polskie pasmo Tatr. Wziąłem go też na koncert, no a jak wiecie, na, w koncertach jest zazwyczaj ciemno i tutaj obiektyw mimo to naprawdę się sprawdził, no i zobaczcie, jak te zdjęcia dobrze wyszły. Obiektyw jest ostry, ma naprawdę dobrą plastykę obrazu i świetnie zachowuje się pod światło, co możecie zobaczyć na przykład na tym zdjęciu. Autofokus jest dokładny i naprawdę dobrze sobie radzi, aczkolwiek w momencie, kiedy ostrzyłem obiekty już na stu dwudziestu milimetrach, na przykład Tatry, to czasami łapał tą ostrość bardzo dobrze, a czasami delikatnie rozmydlał ten obraz, więc tutaj trzeba być dokładnym i może nawet czasami lepiej ustawiać ostrość manualnie poprzez pierścień, który mamy też w tym obiektywie. Jeśli chcesz się dowiedzieć więcej o tym obiektywie, to koniecznie zostaw komentarz lub odwiedź stronę Fotopokera. Ja się z Tobą żegnam, zostaw koniecznie kciuk w górę i zasubskrybuj, by być na bieżąco.